Wyobraź sobie, że docierasz do kresu życia, by uświadomić sobie, iż dziesiątki lat spędziłeś na pogoni za rzeczami, które nigdy nie przyniosły ci spokoju. Ci, którzy żyją w ten sposób, często kończą jako ludzie zgorzkniali, nękani żalem, lękiem i samotnością. Ale co jeśli powiem ci, że istnieją starożytne nauki, które mogą pomóc ci uniknąć tak tragicznego losu? Lekcje sprawdzone przez jednego z największych cesarzy w historii, Marka Aureliusza, który mimo życia na szczytach władzy rozumiał, że prawdziwe zwycięstwo to zwycięstwo nad samym sobą. Marek Aureliusz nie był jedynie rzymskim cesarzem z drugiego wieku. Był również stoickim filozofem, który pomimo wojen, strat rodzinnych i nieustannej presji zarządzania imperium pozostawił po sobie ponadczasowe lekcje. Są to lekcje, które jeśli zastosowane, mogą doprowadzić każdego do życia w pogodzie ducha i spełnieniu. Dziś odkryjesz wszystkie lekcje prowadzące do pełnego szczęścia. Ale ostrzegam, jeśli nie zastosujesz tego, o czym będziemy rozmawiać, możesz skończyć żyjąc jak większość ludzi, uwięziony przez frustracje, impulsy i żale. Jeśli jednak pozostaniesz ze mną do końca, zrozumiesz, jak przekształcić swoje życie od wewnątrz, tak jak uczynił to Aureliusz blisko dwa tysiące lat temu. Opanowanie naszych emocji jest być może największym wyzwaniem, z którym mierzymy się każdego dnia. Marek Aureliusz słynnie powiedział: masz władzę nad swoim umysłem, nie nad wydarzeniami zewnętrznymi. Uświadom sobie to, a znajdziesz siłę. Ten cytat zawiera esencję kontroli emocjonalnej. Nie wybieramy tego, co dzieje się na świecie, ale wybieramy, jak na to reagujemy. Problem polega na tym, że większość ludzi żyje, wierząc w coś przeciwnego, próbując kontrolować to, co jest poza ich zasięgiem i zapominając, że prawdziwa bitwa toczy się wewnątrz. W życiu codziennym objawia się to w bardzo prosty, lecz destrukcyjny sposób. Wyobraź sobie kogoś, kto traci panowanie nad sobą w korku, wdaje się w kłótnię z powodu zajechania drogi lub nosi w sobie złość z incydentu przez resztę dnia. Taka reakcja jest powszechna i wydaje się błaha, ale kradnie spokój, wpływa na produktywność, a nawet na relacje, ponieważ to brzemię często jest niesione do domu. Inny częsty przykład występuje w pracy. Szef wygłasza krytykę, a zamiast refleksji osoba pozwala emocjom przejąć kontrolę, reagując agresywnie lub pielęgnując urazę przez tygodnie.
To podkopuje relacje i tworzy toksyczne środowisko, którego można by uniknąć dzięki prostemu ćwiczeniu wewnętrznej kontroli. Współczesne badania pokazują, że ludzie, którzy rozwijają zdolność do regulowania swoich emocji, prowadzą bardziej zrównoważone i zdrowsze życie. Nauka wskazuje, że samokontrola jest związana z niższymi wskaźnikami lęku i depresji, a także przyczynia się do bardziej stabilnych relacji społecznych. Innymi słowy, to, co Marek Aureliusz praktykował dwa tysiące lat temu, jest teraz udowodnione przez współczesną psychologię. Kiedy przyglądamy się postaciom publicznym, uświadamiamy sobie, jak bardzo ta wewnętrzna dyscyplina zmienia wszystko. Pewna znana postać show biznesu, pomimo ogromnej sławy i bogactwa, nie potrafiła zapanować nad swoimi impulsami, co doprowadziło do załamań w życiu osobistym, pokazując, że bez wewnętrznej dyscypliny nawet największe sukcesy mogą zblednąć. Ten przykład służy jako ostrzeżenie, że bez samokontroli każde zewnętrzne osiągnięcie może szybko zostać utracone. Z drugiej strony przyjrzyjmy się osobie, która zmierzyła się z niewiarygodnie bolesnymi stratami, w tym rodzinnymi tragediami i karierą pełną wzlotów i upadków. Mogła ulec złości, frustracji i rozpaczy. Zamiast tego wybrała spokój, prostotę i samokontrolę. Jej opanowanie w obliczu przeciwności losu budzi podziw na całym świecie, dowodząc, że nawet w najtrudniejszych okolicznościach można zachować wewnętrzny spokój. Jak więc zastosować to w praktyce? Kiedy pojawia się stresująca sytuacja, taka jak rodzinna kłótnia czy problem w pracy, pierwszym krokiem jest zatrzymanie się i głębokie wdechnięcie. Ten prosty akt zmniejsza intensywność emocji i daje czas, aby rozum przejął kontrolę. Inną potężną praktyką jest zapisywanie swoich uczuć na papierze, zamiast natychmiastowego ich wyładowywania na kimś. Ta technika, którą również Marek Aureliusz stosował, notując swoje myśli, pomaga uporządkować umysł i przekształcić emocje w refleksję. Innym praktycznym podejściem jest mentalne przewidywanie możliwych negatywnych scenariuszy. Na przykład zanim wyjdziesz z domu, spodziewaj się, że mogą być korki, że ktoś może potraktować cię nieuprzejmie lub że dzień może nie pójść zgodnie z planem.
Ta praktyka, znana jako premedytacja przeciwności, była stosowana przez stoików w celu zmniejszenia emocjonalnego wpływu nieprzewidzianych zdarzeń. Kiedy wewnętrznie przygotowujesz się na to, co może pójść nie tak, unikasz szoku bycia zaskoczonym i zachowujesz większą równowagę. Opanowanie emocji nie oznacza, że stajemy się zimni lub przestajemy czuć. Oznacza to po prostu, że nie dajemy się im zniewolić. Marek Aureliusz stawiał czoła wojnom, chorobom, politycznym zdradom, a mimo to zdołał pisać strony przepełnione spokojem. Jeśli on, pośród chaosu rządzenia imperium, mógł kultywować taki wewnętrzny spokój, my również możemy trenować się, by radzić sobie z nowoczesnymi wyzwaniami, czy to finansowymi, zawodowymi, czy relacyjnymi. Droga do pełnego szczęścia zaczyna się właśnie tutaj, w momencie, gdy rozumiemy, że nie musimy automatycznie reagować na wszystko, co nam się przydarza. Kiedy stajemy się panami naszych umysłów, świat przestaje być ciągłym zagrożeniem i staje się jedynie sceną, na której ćwiczymy prawdziwą wolność. Wolność wyboru, jak żyć każdą chwilą. Marek Aureliusz był w pełni świadomy, że życie jest krótkie i niepewne. Nieustannie przypominał sobie o śmiertelności, na przykład gdy mówił: nie żyj tak, jakbyś miał dziesięć tysięcy lat życia. Śmierć stoi u twoich drzwi. Póki żyjesz, póki możesz, bądź dobry. To nie była jedynie filozoficzna ozdobność, lecz sposób na skupienie się na tym, co naprawdę ważne. Problem polega na tym, że większość ludzi żyje, jakby miała nieskończenie wiele czasu, odkładając marzenia, odraczając decyzje i marnując cenne dni na bezsensowne rzeczy. W dzisiejszym świecie to zachowanie jest jeszcze bardziej widoczne. Ile osób mówi, że zacznie dbać o zdrowie w przyszły poniedziałek, że poświęci więcej czasu rodzinie, gdy osiągnie większą stabilność finansową, albo że naprawdę zacznie żyć dopiero, gdy osiągnie konkretny cel. Ten nawyk prokrastynacji często staje się wzorcem życiowym, ale jutro nigdy nie jest gwarantowane. Ilu znajomych odeszło już niespodziewanie, pozostawiając niedokończone plany i niewypowiedziane żale. Badania pokazują, że u schyłku życia zdecydowana większość ludzkich żalów związana jest z tym, czego nie zrobili. To potwierdza to, co Marek Aureliusz już przeczuwał. Prawdziwa tragedia nie polega na porażce, ale na tym, że nie żyło się naprawdę. Wyobraź sobie kogoś, kto spędza czterdzieści lat w bezsensownej pracy, jedynie czekając na emeryturę, by wreszcie cieszyć się życiem. Często, gdy ten moment nadejdzie, zdrowie już na to nie pozwala, albo czas po prostu się skończył.
Uderzającym przykładem tego, jak destrukcyjna może być ta iluzja, była pewna niezwykle utalentowana artystka, która żyła w sposób nieuporządkowany, jakby miała przed sobą nieskończoność czasu. Ignorowała sygnały, że musi o siebie zadbać, być może wierząc, że później znajdzie czas na poprawę. Ten czas nigdy nie nadszedł, a jej kariera i życie zostały tragicznie przerwane. Z drugiej strony są ludzie, którzy wykorzystali świadomość skończoności jako paliwo do intensywnego życia. Pewien znany innowator technologiczny często powtarzał, że świadomość rychłej śmierci była dla niego najpotężniejszym narzędziem do podejmowania ważnych decyzji. Ta myśl chroniła go przed marnowaniem czasu na nieistotne sprawy i skłoniła do tworzenia innowacji i podejmowania ryzyka, które zmieniły świat technologii. Codziennie przypominając sobie o własnej śmiertelności, znajdował jasność, by działać. Przeniesienie tej filozofii do praktycznego życia oznacza nauczenie się cenić chwilę obecną. Zamiast spędzać godziny na przewijaniu ekranu telefonu, wybierz wykorzystanie tego czasu na rozmowę z kimś, kogo kochasz, na troskę o swoje ciało lub na studiowanie czegoś, czego zawsze chciałeś się nauczyć. Oznacza to również zaprzestanie życia wyłącznie dla przyszłości i odnajdywanie radości w małych rzeczach dnia dzisiejszego, czy to w spokojnym śniadaniu, prostym spacerze, czy nawet w kilku minutach ciszy. Innym praktycznym sposobem zastosowania tej nauki jest przyjęcie nawyku codziennej refleksji. Przed snem zadaj sobie pytanie, gdyby dziś był mój ostatni dzień, czy przeżyłbym go sensownie? Ta prosta praktyka może całkowicie zmienić sposób, w jaki podchodzimy do naszych wyborów. Uświadamiając sobie, że każdy dzień jest wyjątkowym darem, zaczynasz priorytetowo traktować to, co naprawdę ważne, a nie tylko to, co wydaje się pilne. Marek Aureliusz żył w otoczeniu śmierci, czy to w bitwach, czy w epidemiach, które niszczyły imperium. Wiedział, że każdy dzień może być jego ostatnim, a jednak, a może właśnie dlatego, pisał o znaczeniu życia w cnocie i z celem. W naszych współczesnych czasach nie toczymy takich wojen jak on, ale mierzymy się z cichymi bitwami, takimi jak stres, pośpiech i iluzja, że zawsze będzie czas. Świadomość krótkotrwałości wzywa nas, by wyjść z autopilota i żyć bardziej autentycznie i głęboko. Kiedy zrozumiemy, że jutro nie jest gwarantowane, nasze priorytety się zmieniają.
To, co kiedyś wydawało się pilne, jak reagowanie na krytykę w mediach społecznościowych czy denerwowanie się opóźnieniem, staje się nieistotne. A to, co kiedyś odkładano, jak przytulenie dziecka, odwiedzenie rodziców, przeproszenie czy po prostu podziękowanie, staje się priorytetem. Życie zmienia się, gdy zaczynamy postrzegać każdy dzień jako wyjątkowy i niepowtarzalny. Właśnie w tym punkcie leży prawdziwa wolność. Nie w posiadaniu większej ilości czasu, ale w umiejętności maksymalnego wykorzystania czasu, który już mamy. Marek Aureliusz uczy nas, że świadomość naszej śmiertelności nie jest zaproszeniem do strachu, lecz raczej zaproszeniem do życia z odwagą, jasnością i wdzięcznością. Kiedy budzisz się do tej prawdy, zaczynasz cenić każdą chwilę jako dar i zbliżasz się do głębokiego szczęścia, które nie zależy od tego, ile masz czasu, ale od tego, jak wybierzesz żyć czasem już w twoim zasięgu. Marek Aureliusz napisał: to niedorzeczne nie uciekać przed własną podłością, a próbować uciekać przed podłością innych. Ta refleksja jasno ukazuje daremność zamartwiania się cudzymi opiniami. Większość osób cierpi bardziej z powodu wyobrażeń o tym, co inni o nich myślą, niż z powodu rzeczywistych wydarzeń. Ten nieustanny ciężar cudzych postrzeżeń okrada z wolności, sprawiając, że wiele istnień toczy się nie w pogoni za wewnętrzną prawdą, lecz za aprobatą, która nigdy nie jest wystarczająca. W praktyce objawia się to, gdy ktoś rezygnuje z realizacji swojego marzenia z obawy przed krytyką, gdy zmienia sposób ubierania się, by dopasować się do jakiegoś standardu, albo gdy wydaje środki, na które go nie stać, aby zaimponować otoczeniu i zaprezentować określony status społeczny. Żyjemy w czasach, gdy porównywanie się jest błyskawiczne. Wystarczy otworzyć dowolną platformę mediów społecznościowych, by zobaczyć zdjęcia, relacje z podróży, osiągnięcia i uśmiechy innych. Rezultat jest niemal natychmiastowy. Poczucie, że własne życie jest niewystarczające. Problem w tym, że takie porównania nie ukazują pełnej rzeczywistości. Przedstawiają jedynie wyselekcjonowane fragmenty, często iluzoryczne, co sprawia, że miliony osób nieustannie odczuwają wewnętrzny brak. Potwierdzają to najnowsze badania. Ludzie, którzy spędzają nadmierne ilości czasu na platformach społecznościowych, wykazują wyższe wskaźniki niezadowolenia, poczucia niepewności, a nawet depresji. Dzieje się tak, ponieważ mózg interpretuje te porównania jako prawdziwe, podsycając ciągłe poczucie niższości. Co ciekawe, nawet wiedząc, że życia przedstawiane online są edytowane i filtrowane, Wciąż trudno jest uciec z pułapki zewnętrznej oceny. W niedawnej historii mamy przykłady, jak ta wewnętrzna pułapka potrafi niszczyć życie. Robin Williams był jednym z najwybitniejszych geniuszy komedii, uwielbianym przez miliony ludzi, a mimo to zmagał się z ogromnymi wewnętrznymi problemami. Pomimo wszelkich wyróżnień, ciężar oczekiwań i konieczność sprostania cudzym wymaganiom stały się dla niego przytłaczające. Jego tragedia pokazuje, że zewnętrzne uznanie nigdy nie jest wystarczające, aby wypełnić wewnętrzną pustkę, gdy człowiek nie potrafi odnaleźć spokoju w sobie. Z drugiej strony istnieją inspirujące przykłady tych, którzy wybrali wolność od tego więzienia oczekiwań. Raper J. Cole u szczytu swojej kariery zdecydował się wycofać z mediów społecznościowych i porzucić nieustanne dążenie do publicznej aprobaty. Zamiast żyć dla błysku fleszy, poświęcił się prostszemu, bardziej autentycznemu życiu, stawiając swój wewnętrzny spokój ponad potrzebę aplauzu. Pokazuje, że można żyć swobodnie, gdy człowiek rozumie, że opinie innych nie określają jego własnej wartości. Stosowanie tej nauki na co dzień oznacza, że zaczynasz działać bardziej zgodnie z tym, co jest prawdziwe dla ciebie, niż z tym, czego oczekują inni. Można to zaobserwować w prostych sytuacjach, takich jak wybranie zawodu, który autentycznie daje ci sens, nawet jeśli nie jest najbardziej prestiżowy, albo odrzucenie zaproszeń, które nie pasują do twojego stylu życia, zamiast akceptowania ich tylko po to, by uniknąć rozczarowania innych. Oznacza to również opieranie się pokusie popisywania się, aby cokolwiek komukolwiek udowodnić. Kiedy uczysz się mierzyć siebie własnymi miarami, odkrywasz wolność, której nigdy nie zapewni zewnętrzne uznanie. Praktyczne ćwiczenie, które może pomóc, to obserwowanie własnych myśli za każdym razem, gdy pojawia się pragnienie opublikowania czegoś wyłącznie w celu zrobienia wrażenia. Zapytaj siebie, czy dzielę się tym, bo to dla mnie ważne, czy dlatego, że chcę coś udowodnić innym. Ta prosta refleksja może już zmniejszyć ciężar potrzeby walidacji. Inną użyteczną praktyką jest przeznaczenie jakiegoś czasu w ciągu dnia na bycie offline, bez dostępu do mediów społecznościowych, aby doświadczyć, jak to jest żyć bez ciągłego porównywania. To niewielkie odłączenie już tworzy przestrzeń, aby umysł mógł skupić się bardziej na tym, co naprawdę istotne. Marek Aureliusz mierzył się z ogromnymi naciskami jako władca jednego z największych imperiów w historii, będąc celem krytyki, oczekiwań i osądów ze strony tysięcy ludzi. Jednak zrozumiał, że prawdziwy wróg nie był zewnętrzny, lecz wewnętrzny.
Pisał do siebie, aby pamiętać, że opinie innych nie mogą odebrać mu spokoju, ponieważ ważne było życie w zgodzie z własnym sumieniem. To jest kluczowy wniosek. Bez względu na to, ile zewnętrznych głosów próbuje na ciebie wpłynąć, jeśli masz jasność co do swoich zasad, nic nie jest w stanie tobą wstrząsnąć. Kiedy uda ci się uwolnić od zewnętrznych osądów, odkryjesz, że życie staje się lżejsze. Wybory są wtedy podejmowane w oparciu o wewnętrzne wartości, a nie w pogoni za aplauzem. To przynosi nie tylko spokój, ale także autentyczność, ponieważ życie w zgodzie z własną prawdą jest jednym z największych kroków w kierunku pełnego szczęścia. Marek Aureliusz rzekł: jeśli coś nie jest słuszne, nie czyń tego. Jeśli nie jest prawdziwe, nie mów tego. To zdanie zawiera w sobie jedną z najgłębszych zasad stoicyzmu. Pełne szczęście osiąga się tylko wtedy, gdy nasze działania są zgodne z cnotą. Oznacza to życie w integralności, w spójności z tym, co uważamy za słuszne i prawdziwe. Problem polega na tym, że ludzie często wybierają drogi na skróty. Ulegają pokusie zdrady własnych zasad w pogoni za pieniędzmi, sławą czy uznaniem. Nieuniknionym skutkiem jest wewnętrzna pustka, której nie są w stanie wypełnić żadne zewnętrzne osiągnięcia. W życiu codziennym objawia się to, gdy ktoś przyjmuje pracę wyłącznie dla pensji, choć jest ona sprzeczna z jego przekonaniami, albo gdy utrzymuje związek jedynie dla pozorów, nawet wiedząc, że prawda i szacunek już nie istnieją. Te wybory wydają się szybkimi rozwiązaniami, ale tworzą ukryty koszt dla umysłu. Człowiek może nawet uśmiechać się publicznie, ale w głębi siebie nosi poczucie, że żyje w kłamstwie. To właśnie ta niespójność niszczy szczęście od środka. Historia obfituje w przykłady ludzi, którzy popełnili ten błąd. Lance Armstrong był światowym symbolem przezwyciężania przeciwności, podziwianym przez miliony, lecz wybrał nieuczciwą drogę do zwycięstwa. Przez lata oszukiwał opinię publiczną, swoich rywali, a nawet samego siebie. Kiedy prawda wyszła na jaw, stracił tytuły, szacunek i wiarygodność. Miał wszystko, czego wielu by pragnęło – sławę, osiągnięcia i pieniądze. Ale nic z tego nie wystarczyło, aby utrzymać jego wizerunek, ponieważ nie był on zbudowany na cnocie. To bolesny przykład tego, jak brak zgodności z prawdą może zrujnować nawet największe osiągnięcia. Z drugiej strony istnieją inspirujące historie ludzi, którzy zachowali niezłomny charakter nawet w obliczu największych prób.
Nelson Mandela spędził dwadzieścia siedem lat niesprawiedliwie uwięziony. Mógł wyjść z więzienia z sercem pełnym nienawiści, pragnąc zemsty, ale wybrał inną drogę. Wolał pozostać wierny ideałowi sprawiedliwości i pojednania, pokazując, że prawdziwa siła nie polega na reagowaniu przemocą, lecz na życiu zgodnym z najwyższymi zasadami. Jego dziedzictwo jest dowodem na to, że cnota może odmienić nie tylko jedno życie, ale cały kraj. W codziennym życiu zastosowanie tej nauki jest prostsze niż się wydaje, choć wymaga odwagi. To wtedy, gdy decydujesz się nie skłamać w jakiejś sytuacji, aby tylko wyglądać lepiej niż jesteś, nawet jeśli miałoby cię to kosztować jakąś szansę. To wtedy, gdy odmawiasz udziału w rozmowie, która oczernia kogoś nieobecnego, nawet jeśli miałoby to oznaczać, że zostaniesz odrzucony przez grupę. To wtedy, gdy wybierasz postępować właściwie, nawet jeśli nikt nie patrzy. Te małe wybory powtarzane każdego dnia budują solidne, spokojne i prawdziwie szczęśliwe życie. Współczesne badania psychologiczne wskazują, że dysonans poznawczy, czyli sytuacja, gdy działania danej osoby nie są zgodne z jej wartościami, jest jedną z głównych przyczyn stresu i niepokoju. Potwierdza to to, czego już nauczali stoicy. Życie w niespójności z własnym sumieniem jest ogromnym obciążeniem dla umysłu. Z kolei osoby, które żyją zgodnie ze swoimi zasadami, zgłaszają wyższe poziomy zadowolenia i dobrostanu, nawet jeśli nie posiadają wielu materialnych osiągnięć. Marek Aureliusz, nawet będąc cesarzem, mógł zatracić się w luksusach, wadach i ekscesach. Posiadał absolutną władzę, by robić co tylko zechce, lecz wybrał życie w prostocie i z naciskiem na cnotę. W swoich rozmyślaniach nieustannie przypominał sobie o wadze niezmieniania tego, co słuszne, niezależnie od tego, co robili inni. Ta dyscyplina była jego sposobem na zachowanie integralności pośród świata pełnego pokus i korupcji. Życie w zgodzie z cnotą nie oznacza bycia perfekcyjnym, lecz raczej ciągłe poszukiwanie spójności między tym, w co się wierzy, a tym, co się robi. To przynosi rodzaj spokoju, którego nic zewnętrzne nie jest w stanie zapewnić. Kiedy kładziemy głowę na poduszce, wiedząc, że postąpiliśmy sprawiedliwie, nie zdradziliśmy własnego sumienia i staraliśmy się być prawdziwi w naszych działaniach, odnajdujemy pogodę ducha, której nie kupi żadne materialne osiągnięcie.
To solidny fundament szczęśliwego i spełnionego życia, ponieważ gdy nasze działania odzwierciedlają to, kim naprawdę jesteśmy, przestajemy walczyć ze sobą i zaczynamy kroczyć w harmonii z własną esencją. Te refleksje Marka Aureliusza to nie tylko echa odległej przeszłości, ale zaproszenie do zmiany sposobu, w jaki żyjemy dzisiaj. Jeśli każdy z nas będzie w stanie stosować te zasady codziennie, nawet stopniowo, życie nieuchronnie stanie się lżejsze, bardziej znaczące i pełniejsze. Podziel się tym materiałem z kimś wyjątkowym, kimś, kto, twoim zdaniem, mógłby skorzystać z tych słów, ponieważ często prosta idea potrafi zapalić nowe światło na czyjejś drodze. Serdecznie dziękuję za to, że pozostałeś ze mną do tej pory, a ja już pracuję nad kolejną treścią, abyśmy mogli kontynuować tę podróż razem. Do zobaczenia w następnym wideo.